On this beat. I'm gonna ride on the beach. Hey, जहिले नि पार्टीमा र मेरो साथी, we keeping it lit. Hey.
Przecież ja mam iPhone'a. Dlaczego nie chciałem nagrywać tego odcinka? Nie wiem. Nie. Po co? To może być sztuka. Zrób kulkę z wody, tak żeby wypłynęła na powierzchnię wody.
A kto się w kwietniu urodził?
Kotluż mija El Kufari, El Muszkelitura, Fakot Humulledina, Jasta Hekuna Fadla Rawi. Jak ty powiedziałeś? Ty powiedziałeś? Wysrać się? Wyś i się wysrać? Co jest z tobą nie tak? To się tak nie godzi? Jak gdzie jest kultura? Nie mówi się wysrać, tylko iść i się załatwić? Nie ma nic przyjemniejszego niż wstanie rano. Dronie, come to me. Gdzie on?
Jestem kompletnym przeciwieństwem świętego Mikołaja. Mnie interesują tylko niegrzeczne dzieci.
We got him. A jego mać! Idziemy na lewo.
Zaraz dostaniesz karne UW.
Jestem szybszy, jestem szybszy, jestem szybszy.
No co w dom?
Żaluzje zasłonięte.
Kto ma zasłonięte żaluzje? To są zasłonięte. Co ty miałeś w tle? Grzyba atomowego, czemu tam jest tak jasno? Tam były żaluzje zasłonięte. Dlaczego nie dałeś kamerki z drugiej strony, żeby te...
Bo z drugiej strony nie było tak ładnego <laughs> kadru.
Jest jeszcze większy syf z drugiej strony. Co za idiota.
We need to follow.
Wait, is that the correct bus?
Witajcie, widzowie. Każdy z was bez wyjątku klepie biedę. Wiemy o tym, ponieważ wszyscy mieszkamy w Polsce.
<laughs> Co to robi w odpowiedziach na sprawdzian?
Może jak nauczyciel sprawdzał, to się zesrał.
O, warzywka! Moje ulubione!
Ale cringe!
Mężczyzna podejmuje decyzję, a miejsce kobiety jest w kuchni.
Nie puściliście tego.
Witajcie w Squid Game. Partnerze, pokaż naszym graczom ich kwatery. Co jest? To nie ten film.
Dojrzałość jest jak walenie konia. Nie zależy mi na was w dalszym ciągu. Pluję.
Czy ty może włączyłeś jakiś tryb, że oni nie atakują, czy coś?
Uwierz mi, jakby był taki tryb, to bym go już dawno temu miał włączonego. Co musi się stać, żebyś miała telefon w kieszeni i on ci się odblokował i wybrał numer 112, na niego zadzwonił?
Już tak kiedyś miałem.
Jak?
Nie lubię kotów, ale jakbym miała mieć fajnego kota, takiego fajnego typu ten kot.
Nie, mam alergię na koty. Otóż No to...
Ja też mam alergię na koty.
Za słabo, poczekaj.
Nie, nie.
Nie nagrało się. Możesz jeszcze raz?
Kocham stać przez kilka godzin i nagrywać filmy. Czy ty nie kochasz tego?
Czy nie kocham stać? Kilka godzin przed kamerą i lampami, które walą mi po ryju?
Ty przynajmniej masz ładną kamerę.
Po prostu ja jestem ładny.
No tu bym się kłócił akurat.
<laughs> Białystok! Białystok! Przypał jest!
No wiesz, ty co, dałeś mi najgorszą możliwą ksywę? Ja chcę być Wiedeń!
Ej, Sosnowiec! Papier toaletowy z recyklingu! Jezus Maria! Biorą ten papier, czyszczą gówno! Nie, Boże, nie! Za jedną złotówkę możecie zgarnąć aż 200 złotych! Ale o co chodzi? Jezu, jakie to jest głośne. W ziemniakach nie lubię stonki. Prawo jazdy masz z Biedronki. Dożywotnie rozstrzelanie to za mało. Dawid zjadł banana, a skórkę położył na głowie kolegi. Dożywotnie Na potrawach lubię pieprz. W szkole krzyczą na mnie wieprz.
Jezus!
Idealny prezent dla dziecka. Srający lew. Jak wiesz, co mi to przypomina? Polskie służby specjalne. <laughs> Nie, że coś, ale nie spodziewałem się takiego obrotu spraw.
Ale on musi, takie są zasady.
30 sekund.
Przez 30 sekund, dobra.
Ale to w ogóle nie łaskocze, to w ogóle...
Palco świeczki.
Przeczytałam paróweczki.
Godnemu chleb na myśli. Nauczycielka przestałaby się śmiać, po prostu wyciągnęła nóż na tego gnoja. Miałeś kiedyś lizane stopy? Jeśli tak, to przez kogo? Przez tego zbrodniarza wojennego.
My name is Optimus Prime.
Nie!
No halo?
No co tam?
Zdarzyło ci się kiedyś tak, żeby cię swędziała ręka? Tak konkretniej środek dłoni na przykład, coś tego typu?
No czasami swędziała i dostałam kasę, albo ją wydałam.
Słuchaj, mam pomysł. Jesteś gotowa? Janusza! Goło! Dachowy obsranie! Ochroniarz, potencjalny poturbownik! Jeszcze nie będę tego płacał. Wiesz czemu?
Nie masz pieniędzy? Au, a jednak we mnie!
Ale super! Ja chcę jeszcze raz!
Niech mnie kule biją.
<laughs> Dzisiaj zobaczycie coś, czego nie widzieliście nigdy wcześniej. Wcale nie 70 razy już chyba.
Lewa stopa na żółte.
Stopa.
Oj, oj, oj,
o,
Ale nie we mnie, dobra, bo ja mam włosy.
O, ale argument!
Możesz poprawić matę, Karinka? Bardzo cię proszę. Czy mogłabyś to zrobić?
Wchodzisz do żabki i mówisz, że chcesz kupić na szybko kołpaki do Fiata. Smaki i upodobania. Szukam kanibala, który mnie zje.
I nie nagrywamy takich rzeczy. A następnym razem ty będziesz po tej macie się ślizgał. Odejdź, odejdź, odejdź.
Owijamy Kacper, uciekamy.
Jak jest przegrany, to do końca.